Robotę trzeba było zrobić, przepracować to, yy, nie wegetować, spróbować wystartować i jak się okazało, całkiem nieźle. Większość czasu przesiedziałem w swoim obecnym miejscu zamieszkania, czyli w Goleniowie. E, troszeczkę potrenowałem też u siebie w Lubsku. E, więcej czasu spędziłem z narzeczoną, z rodziną. Może to też zaprocentowało. Nie ograniczam się tylko do biegu na osiemset czy tysiąc pięćset metrów, a staram się rozwijać na każdej płaszczyźnie. Ja miałem swój bieg, swoje tempo. E, w ogóle nie sugerowałem się Marcinem, bo często może być bieg zapowiadany na rekord Polski, a nic z tego nie wynika, kiedy ktoś się chowa za plecami. Ale dzisiaj fajnie Marcin poszedł za zającem tam w czołówce. Ja też starałem się gdzieś tam blisko kleić. No i zaprezentowało fajnym wynikiem.